Siema wszystkim. To jest mój kolejny filmik, to chyba czwarty już. Tak, to będzie czwarty. W dzisiejszym filmiku chciałbym wam pokazać moje nagrody z rajdu. No, są chujowe, no zdobyłem 6 milionów, tam 6 coś z kawałkiem. Te. Dobra, dobra. No, zaraz wam pokażę. W sumie pomyślałem, że mogę sobie... Ogólnie epików mam mało, tak? To było tu. Ale miał, kurwa, takie coś. Tak. A ten miał tą zbroję, tylko wcześniej sobie już rozłożyłem je. No i pomyślałem, że ta zbroja na tym kolesiu to w ogóle mi się nie przyda, bo jest chujowa. A ta, ten Dragon King też jest bardzo chujowa. No i mogę zaryzykować sobie po prostu no, połączyć, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może wielki chuj z tego wyjdzie, ale zobaczymy. No zawsze są jakieś szanse na coś fajnego. Na coś zajebistego. Tak, tu założymy jemu to. To się w ogóle nagrywa? A, no dobra. To się nagrywa. Co jest? Czemu to się zmieniło? Lewy, no prawy. Ten ma założyć w takim razie to. A ten ma założyć w takim razie to. Kurwa, ale teraz nie wezmę tego. To zaraz. To ten w takim razie założy to. No, teraz jest dobrze. Dobra. Tracimy to, to, to. Tak, 31 level. A zamienimy sobie z tym. Nie wiem, co mi wyjdzie, szczerze powiedziawszy, ale ogólnie te zbroje dwie, ich nie używam. Kompletnie nie używam. Dlatego pomyślałem, a co mi zależy, mogę to zrobić. Dobra, może coś fajnego zobaczymy, no to lecimy. Ej. No, lubię tę zbroję, bardzo jest fajna. Założymy ją na kogoś. Chujowa trochę. Nie, no w sumie zła jest. Co ja zrobiłem w sumie źle. No dobra, trudno. Chociaż... Sprawdzimy, czy jest dobra. Patrzcie, co zrobię. Pyk. Ej, jak to mam jedno? A, bo jeden...
Jedno nie wystarczy? O, jakie chujowe. To weźmiemy dwa. W sumie niepotrzebne nam to, to jest bardzo... No teraz nie mam jak tego zdjąć. Dobra, zrobimy inaczej. Nie no ten... Kurde, jak to teraz zdjąć? Czekajcie. Siłę wody, tak? A nie mam nic wody. No dobra, to zmieniamy. Niech on wraca na swoje miejsce. Kurwa, nie mogę teraz zmienić. Aś sobie narobiłem. Dobra, to zmieniasz sobie nazwę. Jesteś teraz kimś innym. Nadal ta sama osoba, nie? Ale tam trochę inny będziesz. Dobra, temu też damy jakiegoś ringa. Oho, nie damy ci. A masz to, naciesz się. Wszyscy mają, a ty chuj, zawsze nic nie masz. Żółty, masz wszystko. Drzewiasty ma, noob ma, prawy, lewy ma, wszyscy mają. Mambę, mam i ja. No, zobaczymy, co z rajdu Dawaj nagrodę. Zaraz, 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 zaraz. Dobra, to na tyle. No tylko tyle chciałem wam pokazać. Myślałem, że coś mi fajnego wyjdzie. Jakieś Dragon Forge, a tu nic. <laughs> Nie no, żartuję, nie wypada oczywiście Dragon Forge. Dobra, no to na razie.